Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. W tej zimowej scenerii postanowiłem nakręcić odcinek o swoich przodkach. Znajdujemy się właśnie na Starych Powązkach w Warszawie, gdzie pochowana jest moja bliska i daleka rodzina, m.in. 5 razy pradziadek Maciej Gąsiorowski. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Historię swojej rodziny rozpocznę od swojego dziadka, Jerzego Kurowskiego, który pochowany jest na Powązkach Wojskowych w Warszawie w grobie swoich rodziców Janiny i Stanisława Kurowskich. Stanisław Kurowski był leśnikiem, w czasie wojny trafił do niewoli, został zesłany do kopalni Bobrek Donskoj. Wrócił do Polski kilka lat po wojnie i wkrótce później zmarł. Jego żona Janina była pielęgniarką. Dziadek z kolei w młodości trenował siatkówkę, skończył SGGW i był technologiem drewna. Zmarł na swojej ukochanej działce niedaleko Zalesia Górnego. Moja babcia z domu Damszel, która pochodziła z Sokółki, miała jeszcze jednego syna, podpułkownika Zbigniewa Kurowskiego, który pochowany jest na cmentarzu parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Starej Miłośnie w Warszawie Wesołej. Kuzynką mojego dziadka była Halina Bądzyńska, architekt i malarka. Ona także pochowana jest na Powązkach Wojskowych. Była absolwentką Wydziału Architektury Politechniki Warszawskiej, córką Henryka i Zuzanny Naimskich. Jej siostra Janina Musiał, inżynier ogrodnik, pochowana jest na Starych Powązkach w Warszawie. Z Powązkami Wojskowymi wiąże się także inna historia mojej rodziny, tym razem od strony mojej babci Hanki, żony dziadka Jurka. Tu spoczywają bracia Witold i Julian Lazar, którzy zginęli w czasie Powstania Warszawskiego. Walczyli na odcinku Kuba-Sosna w batalionie Gozdawa. Ich rodzicami byli Zygmunt Lazar, dyrektor gimnazjum w Zgierzu, i Stanisława Lazarowa z domu Rudowska, nauczycielka języka francuskiego. Była ona córką Juliana Rudowskiego, brata mojego prapradziadka Michała Rudowskiego. Po śmierci męża Stanisława Lazarowa została dyrektorką gimnazjum i liceum imienia Orzeszkowej w Łodzi oraz wiceprzewodniczącą Stowarzyszenia Dyrektorów Szkół Prywatnych. Od 1 lipca 1946 roku pracowała jako adiunkt Katedry Filologii Romańskiej, a od 1 września 1951 roku jako lektor Uniwersytetu Łódzkiego. Wykładała także w Wyższej Szkole Ekonomicznej, w Akademii Medycznej oraz prowadziła lektorat w Szkole Aktorskiej. Spoczęła ona na cmentarzu katolickim na Dołach w Łodzi.
Jeśli chodzi o malarzy, to w mojej rodzinie był także inny znany malarz, Julian Cegliński, który był moim pra, pra, pra dziadkiem. Pochowany jest on na cmentarzu w Mińsku Mazowieckim. Był on absolwentem Szkoły Sztuk Pięknych w Warszawie. Akademię ukończył w 1851 roku. Przede wszystkim malował krajobrazy i widoki architektury. Jego ulubione techniki to przede wszystkim litografia, ale również olej i akwarela. Rysunki odznaczały się piękną techniką. Publikował je w tygodniku ilustrowanym w latach 1860-1863. Pracował również jako rysownik w zakładach litograficznych oraz w zakładzie cynkograficznym Banku Polskiego w Warszawie. Ożenił się z Kazimierą Buczyńską. W sumie miał piątkę dzieci. Kazimierza, inżyniera i profesora uczelni technicznych w Rosji, Bronisławę Benignę oraz Wiktorię, a z drugą żoną Feliksą Buczyńską synów Lucjana i Stanisława. Jego wnuk, podporucznik piechoty rezerwy Zygmunt Cegliński, zginął zamordowany przez NKWD w Charkowie. Z kolei jego praprawnuczka Zofia di Cordo z Szałowskich także była malarką. Pod koniec lat 50. XX wieku zamieszkała w Paryżu i wyszła za mąż za Piera di Cordo, także malarza. Była ona siostrą mojej babci Hanny Kurowskiej. Jej prochy zostały sprowadzone do Polski, spoczęły w grobie jej dziadka Adama Szałowskiego na Starych Powązkach w Warszawie. Pochowana jest tu także Irena Rybińska, córka Adama, która była matką Leszka Pata Rybińskiego, który w czasie Powstania Warszawskiego ożenił się z Beatą Atą Branicką, córką ostatnich właścicieli Pałacu w Wilanowie. Pochowani są oni na cmentarzu wilanowskim. W tym samym grobie pochowana jest także Zofia Szałowska, żona brata mojej babci Andrzeja Szałowskiego. Z kolei syn Adama, podporucznik Stefan Szałowski, zginął w Charkowie, był więźniem Starobielska. Jego żona Wanda Jaroszyńska spoczywa na cmentarzu salwatorskim w Krakowie. Jeśli chodzi o rodzeństwo mojej babci, to żoną Jana Szałowskiego, brata mojej babci, była Elżbieta Szałowska z Rajkowskich.
Pochowana jest ona w grobie swojej babki Anny Rajkowskiej, właściwie Hanny Rechman, pseudonim Hanka Pomian, która była aktorką. Jej grób znajduje się na Starych Powązkach. Jeśli chodzi o rodziców mojej babci, czyli moich pradziadków, byli nim Janusz Szałowski oraz Zofia Szałowska z Rudowskich. Moja prababcia ukończyła kurs ogrodniczy. Pradziadek był inżynierem. Pochowani są oni na cmentarzu w Podkowie Leśnej pod Warszawą. W grobie moich pradziadków spoczywa także moja praprababka Bronisława z Ceglińskich. Na tym samym cmentarzu w Podkowie Leśnej pochowany jest także brat mojej prababci Józef, jego żona Maria oraz syn Marek. Jeśli chodzi o rodzinę mojej praprababki Bronisławy Szałowskiej, to jej pradziadkiem był Walenty Skorochod-Majewski, czyli mój 5 razy pradziadek. Pradziadkiem Bronisławy był Walenty Skorochód-Majewski, znany archiwista, orientalista, badacz starożytności słowiańskiej. Ma nawet swoją ulicę w Warszawie, na warszawskim Rakowcu. Mój 5 razy pradziadek był znany z częstego noszenia kontusza i rygorystycznego przestrzegania staropolskich obyczajów. Jego wnuczka Kazimiera wyszła za mąż za Juliana Ceglińskiego. Jego zięć Kacper Buczyński był moim 4 razy pradziadkiem. Wybudował on dworek w Sinołęce w 1830 roku. Jeśli chodzi o resztę rodzeństwa mojej prababci, to brat Leonard i jego żona Stanisława z Walczaków zmarli w Paryżu. Brat Szymon, jego żona Janina oraz syn Michał i córka Janina pochowani są na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Janina spoczywa w grobie swojego męża Zbigniewa Świątkowskiego. Na Starych Powązkach w Warszawie pochowane są także siostry mojej prababki, siostra Helena oraz Bronisława po mężu Blaut. Tu także w grobowcu rodziny Blautów spoczywa jej mąż Tadeusz oraz syn Maciej i synowa Marta. Z kolei rodzice mojej prababki, Michał Rudowski, jego żona Bronisława z Mieczkowskich, pochowani są na cmentarzu w Bogurzynie koło Mławy. Tu także pochowany jest drugi mąż mojej praprababki, Feliks Lasota. Dziadkiem Bronisławy był Teodor Donimirski, ziemianin, który spoczywa na cmentarzu w Kalwie. Był on polskim działaczem społecznym, doktorem prawa, właścicielem majątków w Telkwicach, Łysomicach i Bukowie. Jego żoną była Hortensja Kalkstein-Herbukos.
a drugą Zofia ze Ślaskich. Jego brat Piotr Alkanty założył wraz z nim Ligę Polską w Postolinie. Został jej dyrektorem na powiat szumski. Udzielał się w założonym przez Teodora w 1865 roku Towarzystwie Rolniczym Ziemi Malborskiej. Córka Teodora, Helena Mieczkowska z Nieciszewa, wyszła za mąż za Stanisława Mieczkowskiego, właściciela pięknego dworku zbudowanego w 1870 roku. Niestety on został zabrany dekretem Bieruta, podobnie jak dwór w Bogurzynie. Jeśli chodzi o moich dalszych krewnych, to byli nimi m.in. Andrzej Teodor Grabowski, 9 razy pradziadek, kasztelan chełmski, został pochowany w Zamartem w klasztorze benedyktynów. Mój prapradziadek Michał Rudowski był inżynierem rolnikiem, właścicielem Grzebska i Bogurzyna. W sumie zarządzał ponad 1000-hektarowym gospodarstwem. Został pochowany na cmentarzu w Bogurzynie. Był synem Szymona i Katarzyny z Kalksztajnów, którzy pochowani są nieopodal w Lipowcu Kościelnym. Miał bardzo liczne rodzeństwo. Jego matka pierwsze dziecko urodziła w wieku 27 lat, a ostatnie mając 56. W jej imieniny, czyli w imieniny Katarzyny, rozpoczęły się zjazdy rodzinne. Oto rodzeństwo Michała Rudowskiego. Wacław Rudowski, który zmarł mając 8 lat, Julian Rudowski, którego córką była już wspominana Stanisława Lazarowa, Stanisława Jaroszewska, Maria Rudowska Jaroszewska. Jej syn Stefan Jaroszewski poślubił Marię Rudowską, czyli swoją kuzynkę, córkę Tadeusza, brata swojej matki. Miał także siostrę Kazimierę, która wyszła za Edmunda Biernackiego, lekarza, profesora Uniwersytetu Lwowskiego, twórcę słynnego odczytu Biernackiego. Pochowany jest on na cmentarzu Łyczakowskim we Lwowie. Jego bratem był Wiktor Biernacki, znany fizyk. Spoczął on na Starych Powązkach. Z kolei zięciem, mężem córki Anny, był Stanisław Bryła, znany prawnik, wojewoda lubelski. Kolejną siostrą była Jadwiga Rudowska, po mężu Bojanowska. Jej syn, porucznik Szymon Bojanowski, zginął w Katyniu, był więźniem Kozielska. Jej syn Tadeusz Bojanowski pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Jego żona Maria Bojanowska z domu Młynarska była ciotką słynnego poety Wojciecha Młynarskiego.
siostrą jego ojca Mariana. Jej córki Anna Bojanowska i Maria zwana Maliną także spoczywają na Starych Powązkach w Warszawie. Kolejną siostrą była Katarzyna Rudowska, która spoczywa w Lipowcu Kościelnym. Bratem był Tadeusz Rudowski, którego wnuczka Wanda Milewska i prawnuczka Katarzyna Grabowska spoczywają na cmentarzu komunalnym w Sopocie. Z kolei żoną praprawnuka Macieja Grabowskiego, byłego ministra środowiska w rządzie PO-PSL, była Anna Młodożeniec-Grabowska, która spoczywa w grobowcu na Starych Powązkach w Warszawie. Kolejną siostrą była Izabela Rudowska-Bohuszewicz, której córka Janina była żoną Kamila Bogackiego, lekarza, z którym miała trzy córki urodzone w Stanach Zjednoczonych: Kamilę, Bronisławę i Marię. Bogacki był przyjacielem prezydenta USA Thomasa Woodroffa Wilsona. Bratem Janiny z kolei był Bohuszewicz, podporucznik pułku Ułanów, który zginął 27 maja 1920 roku pod Kijowem. Bohuszewiczowie byli kuzynami prezydenta Ignacego Mościckiego. Kolejnym bratem mojego prapradziadka był Zygmunt Rudowski. Jego syn Jerzy Rudowski pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Był inżynierem, zaprojektował i urządził około 200 mleczarni o różnej zdolności produkcyjnej. Instalował w niej nowoczesną aparaturę. Michał Rudowski miał także braci Leona Rudowskiego, Stefana Rudowskiego i Szymona Rudowskiego oraz Wacława Rudowskiego, który został profesorem. Spoczął na cmentarzu Srebrzysko w Gdańsku. Jeśli chodzi o mojego praprapradziadka Szymona Rudowskiego, to jego bratem był Jan Rudowski, pułkownik Powstania Styczniowego, właściciel ziemski, który spoczął na cmentarzu Łyczakowskim we Lwowie. O dalszej swojej rodzinie opowiem w jednym z kolejnych odcinków Niezapomnianych. Jest to bardzo ciekawa historia związana m.in. z Sejmem Wielkim. Jeśli wierzyć stronie doktora Marka Minakowskiego, gdzie prowadzone jest drzewo genealogiczne, znajdują się tam przodkowie i powinowaci uczestników Sejmu Wielkiego, to mam tam sporą rodzinę. Wiele osób znajduje się nawet na Wikipedii. Przeważnie byli to starostowie, wojewodowie, kasztelanowie czy marszałkowie koronni.
Osoby zasłużone dla Polski. Opowiem m.in. o królu Szwecji oraz o związkach z Janem Kochanowskim. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Do mojej rodziny z pewnością jeszcze będziemy wracać. W następnym odcinku z kolei pokażę Wam groby osób, które musiały czekać na swój pogrzeb nawet kilka miesięcy, a nawet kilka lat. Rekordzistka została pożegnana 4 lata po swojej śmierci. Do zobaczenia.